Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie w kolejnym Pogaduchach w trasie. O czym pogadamy? A na początek w poprzednim filmie, wiecie, dzięki za głosy wsparcia, jednak startować nie będę. Tak sobie to przekalkulowałem. I tak powiem wam szczerze, że musiałbym zakończyć wiele rzeczy, które robię w życiu. A z tym wepchnąć się w to bagno, tak tęskno mi, to może trochę przegięcie pały, nie? I nie będziemy tego robić. Nie będziemy. Ty. Ale nieważne. To jest temat zamknięty, pożartowaliśmy sobie. Było fajnie. A teraz co? Święto za tydzień. No dobra, półtorej. Ale liczymy za tydzień, bo to w środku tygodnia i ostatni piątek jest przyszły piątek, więc będzie dobrze. Więc powiem wam, że trochę się na nie cieszę. Oczywiście mam problem z prezentami, jak zawsze, bo to wiecie, to nigdy nic łatwego. Ale co, my nie damy rady? Damy radę. Co my nie damy rady? Kolejna rzecz. Odbywają się imprezy. Teraz wiecie, Wigilię różnych organizacji, stowarzyszeń, grup społecznych. Nie udało mi się, jak wiecie. Przepraszam organizatorów. Tam, no nigdzie nie byłem. No, przyznaję się bez bicia, nigdzie nie byłem. Problemy w domu, problemy z głową. Tak, moją głową. Powiem wam szczerze, że zmęczony jestem. Robota jest ciężka i jak nigdy zmęczony jestem. Ale cóż, przepraszam jeszcze raz, tyle mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że imprezy wyszły, informacje były dobre. Przynajmniej z tych imprez, wiecie, jakiś tam pierwszy na necie. I gratuluję udanej zabawy. Może w kolejnym roku się uda to wszystko poogarniać tak, żeby z wami być. No ale nic. Żyjemy dalej. Koniec roku. To już plany na kolejny, nie? Cały czas myślę nad pozaszlakiem, jak to wszystko ogarnąć. I powiem szczerze, nie miałem jeszcze czasu, żeby nawet dla technicznych napisać rzecz do zrobienia. Ja wiem, mamy jeszcze ponad 5 miesięcy do tego, ale to jest tylko 5 miesięcy i pracę trzeba splanować. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ale nieważne. Jest masa roboty, zrzuca, wiecie, mi to kolejny temat na łeb, ale trudno. Damy radę i z tym. Wiecie, jak się chciało rowerek, to trzeba pedałować, więc powiedziałem A to i powiemy B.
Do 10. edycji na pewno będziemy grali. A po? Nie wiem, może być za stary. Może ktoś to przejmie ode mnie i będzie to robił, a ja przejdę jako uczestnik. Czemu nie? Będzie dobrze. A teraz mimo wszystko trzeba by było zabrać za to wszystko poważnie. Więc na pewno do końca roku na technicznych będą informacje. Mam taką grupę tych osób pomarańczowych. A w ogóle, nie ukrywam, szukamy kolejnych darmowych wyrobników, jak to niektórzy nazywają. A powiedzmy, szukamy ludzi, którzy chcieliby się w to włączyć. Mają chwilę czasu i chcieliby się w to włączyć też, pomóc nam to zorganizować. Im nas więcej, tym weselej, pamiętajcie. Więc piszcie do mnie. Ja was do grupy dorzucę. Nie powiem, że wszyscy, ale wielu na pewno dostanie szansę. A czemu nie wszyscy? Bo to się okazało, że to jest zlot techniczny, kuźwa, za który ja płacę, a nie zlot środowiska. Więc tego chcemy uniknąć. Ale kogo na pewno szukamy? Na pewno szukamy grafika. Kogoś, kto wie, jak obsługiwać te wszystkie programy graficzne i ma chwilę wolnego czasu. To na pewno. I co? I tyle. Jeżeli o ten temat chodzi. Kolejne tematy. Cóż, zima. Zima jest. Kalendarzowa na pewno. Czasami mamy i też fizycznie ją na miejscu. Ale nie jest to wieczne. Bo więcej mi tego teraz deszczu podczas tej zimy niż tego śniegu. Ale wiecie, takie czasy. Zmiany klimatyczne. Już ostatnie pokolenie z tym walczy. Kuźwa, powiem wam, że nie wiem, jakbym zareagował, gdyby mi takie, no, ładnie mnie oszołomy zablokowały drogę do domu. Nie mam bladego pojęcia, co bym zrobił. Czy jakbym podał nerwy i czy nie. Nie wiem, mam wątpliwości wiele wobec siebie w tym zakresie. Ale to jest zupełnie inna rozmowa. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? A to wam jeszcze mogę powiedzieć, że w związku z względem z nimi rozpatrywałem, jakby to zadziałało. Jeszcze nie wiem, jeszcze rozkminiam ten temat, ale jakby to zadziałało, tak zwane, wiecie, zatrzymanie obywatelskie, bądź, wiecie, wszystkie te akcje, które obywatel może zrobić, widząc nieprawidłowości w życiu społecznym. I tak naprawdę, co ja mógłbym z nimi zrobić? Prawnie.
Ja jako wiking, co mógłbym z nimi zrobić? No wiem, polowanie nie wchodzi w grę, jest to jednak trochę sprzeczności z prawem. Ale wiecie, co mi chodzi. Czy tak de facto ja prawnie mogę wysiąść z auta, wziąć za wszarz i zrzucić z drogi? Czy nie? Wiecie, bo to... Kurczę, gdyby oni faktycznie chodzili po tych pasach, gdyby oni blokowali w ten sposób ruch, okej. Ale stwarzanie zagrożenia w ruchu lądowym, a tym jest przyklejenie się do drogi, powiem wam szczerze, nie podoba mi się i zastanawiam się, co tak de facto my jako obywatele, jak możemy to zareagować prawnie, bo stać i patrzeć i Jezus Maria, wy głupi ludzie, to jednak trochę mało. Nie uważacie? Wiecie, okej, teraz mówimy o ostatnim pokoleniu, bo o nich jest głośno. Ale tak de facto czy to każdej tego typu akcji nielegalnej. Bo wiecie, czemu nie jest nielegalna? Bo nie jest zgłaszana. Bo nie ma to zgody, zgodnie z polskim prawem na zgromadzenia. Wiecie, takie rzeczy jednak muszą też mieć obydwie strony prawne odhaczone, nie? A nie, bo oni chcą dobrze, to oni mają dobre intencje. No też mam dobre intencje i co? Stanę z banerem poza szlakiem na środku drogi i co? Nie zawiną mnie? Zawiną. Ale nieważne. Jak macie jakieś pomysły, to dawajcie. Z chęcią je rozpropagujemy. Kolejna rzecz. Nie wiem, czy wiecie, ale w moim sklepie na jacekwiking.pl pojawiły się wydruki 3D. Fajna zabawa, naprawdę powiem wam szczerze. Fajna zabawa i fajne gadżety można tym robić. Też to czynię, żeby była jasność. Ale to, co widzę, co się dzieje w świecie drukarek, to powiem wam, że mnie zaskakuje. Bardziej tych, co ludzie co sprzedają te rzeczy. Wiecie, polega to na tym, że my wykupujemy licencję. Albo projektujemy sami dane przedmioty. Czy ja projektuję proste rzeczy? Tak. Skomplikowane i ładne to wykupuję licencję. I powiem wam, że wszystko jest naprawdę fajnie, ale jeszcze by musiało to zacząć działać. Widzę wiele osób, którzy działają w jakiejś tam szarej strefie. No ale się szczególnie to widać często, gęsto, gdzie ludzie sprzedają wydruki z projektów, które no, tak na 80% nie mają licencji, czyli tak de facto kradną wartość intelektualną, mogą mieć sobie dużo problemów. Znaczy ja nie ukrywam, że ja drukuję do celów własnych, czy tam dla zabawy dla dziecka, czy do promowania różnych rzeczy na drukarce, drukuję dla siebie takie rzeczy, ale one mają taką licencję. Jeżeli drukuję na własny użytek, nie na sprzedaż, w pełni mogę to robić. Na tym to polega. Ale dobra. To jest wszystko do ogarnięcia. Co więcej, Dalej się tego dziadostwa uczę. Wiecie, jest łatwiej niż ileś lat temu, bo te maszyny już są lepsze, już te maszyny są mniej zawodne. Nie ma 4 dni kalibracji wszystkiego, żeby to zaczęło działać. Jest fajnie. Ale powiem wam, że nie ma lekko. Nie ma lekko. Jednak tyle rzeczy się dzieje w tym świecie i zmiany tak szybko podążają, że sami nie jesteśmy w stanie nimi zadążyć. Nie tylko w świecie 3D, ale ogółem, nie? Ale z drugiej strony powiem wam, świetna zabawa jest z tym drukiem. Jest on czasochłonny, bo jest, to wiecie, jednak pierdyliard warstw, zmiany kolorów i wszystkich innych rzeczy. Ale powiem wam, że to, co z tego wychodzi, to jest tak fajne, że bardzo mi się to spodoba. Bardzo mi się to podoba. No i co tu dużo mówić. Zapraszam na sklep. Tam jeszcze jest trochę świeczek, kuchenek. Jeszcze nowe projekty będą dochodziły w tym tygodniu. Słuchajcie, bo nie wrzucę czegokolwiek na sklep, póki nie sprawdzę, czy ten projekt jest ok. No jakieś takie, wiecie, przyrzeczenie ludzkie, bo wielu z tych twórców projektów dostarcza komplet materiałów, żeby od razu, bez wydruku stworzyć sklep. Więc to nie jest żaden problem, żeby wziąć zdjęcie z neta, wsadzić i tyle, tak? A powiem wam, że wiele razy mi się zdarzyło, że potem się okazuje, że w tych wydrukach są problemy. Bo pasowanie nie jest złe, bo może pasowanie było dobre, ale moja drukarka ma nie aż tak dokładną, dużą tolerancję na pewne rzeczy, nie? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Albo materiał się za bardzo kurczy, bądź za mało. Wiecie, fizyki się nie oszuka. Ale cóż. Ale jedziemy dalej. Dobra. To jeszcze raz. Ja was zapraszam na sklep. Zapraszam do kontaktu w sprawach technicznych. Bardzo miło będzie mi wtedy tu. I cóż. Ja wam życzę miłego dnia. Więcej dystansu. Nie tylko społecznego. I mniej kija w dupie. Wiecie, i jedziemy z tym koksem. A teraz, jak zawsze, jakieś tam zapowiedzi kolejnych filmów. Jakieś tam inne dziwne rzeczy. Więc cóż, zapraszam. Widzimy się następnym razem. Wesołych świąt. Pa!